Rozwiąż równanie, stosując metodę równań równoważnych. Ćwiczenie A. Mamy równanie x równe pierwiastek 2 minus x. Zanim zaczniesz rozwiązywać, zwróć uwagę na dziedzinę tego równania. Pod pierwiastkiem mamy 2 minus x, które nie może być ujemne. Zatem minus x większe lub równe minus 2 przemnożymy przez minus 1. Pamiętaj o zmianie znaku na przeciwny. Jeśli będę chciał obie strony podnieść do kwadratu, to również i ta prawa strona musi być nieujemna. Zatem x większy lub równy 0. Zobacz dwa warunki. Zatem, aby ustalić dziedzinę tego równania, muszą być spełnione zarówno pierwszy, jak i drugi warunek. Co jest częścią wspólną tych przedziałów? Oczywiście tu mam nadzieję, że widzisz, gdzie jest ta część wspólna. Zatem zanotujmy, dziedzina naszego równania to przedział domknięty od 0 do 2. Mamy dziedzinę, możemy rozwiązać nasze równanie. Podnosimy obie strony do kwadratu, więc x kwadrat równe 2 minus x. Przerzućmy wszystko na lewą stronę. Dodać x minus 2 równe 0. Równanie kwadratowe zupełne. Przeliczmy deltę. Nasza delta b kwadrat minus 4 razy a razy c. To mamy 1 plus 8. Nasza delta 9. Delta dodatnia, pierwiastek z delty to 3. Zatem liczymy x1 minus b minus pierwiastek z delty nad 2a. To minus 4 drugie, inaczej mówiąc minus 2. To jest pierwsze rozwiązanie. X2 minus b plus pierwiastek z delty nad 2a. 2 drugie, inaczej 1. Mamy dwa rozwiązania, które musimy sprawdzić z dziedziną naszego równania. Czy dwójka należy do przedziału od 0 do 2? To jest minus dwójka. Ona nie należy do dziedziny. Czy jedynka należy? Zdecydowanie tak. Zatem mamy odpowiedź do zadania. To równanie ma jedno rozwiązanie i jest nim liczba 1.
Przykład B. Nasze równanie z lewej strony mamy pierwiastek, więc to, co pod pierwiastkiem, musi być nieujemne. Zatem stosujemy wzór skróconego mnożenia, różnicę kwadratów. W ten sposób chyba najszybciej sobie poradzimy z tą nierównością. Tutaj przyrównujemy do zera x równe 3 i tutaj minus 3. Zatem teraz zaznaczmy miejsca zerowe. Zastanówmy się, jaka jest nasza parabola. Współczynnik a1, więc parabola uśmiechnięta, przyjmująca wartości dodatnie i wartości ujemne. My szukamy większych lub równych 0, czyli tutaj mamy większe, a tu mamy równe 0. Jest już nasz przedział. X musi być z przedziału od minus nieskończoności do minus 3 oraz od 3 do nieskończoności. Czy jeszcze jakieś założenia potrzebujemy? Jeśli będę chciał podnieść obie strony do kwadratu, to i prawa strona musi być nieujemna, czyli x plus 1 większe lub równe 0. X większe lub równe minus 1. Zatem tutaj prosty rysunek, minus 1 i wartości większe lub równe. Ta liczba x należy od minus 1 do nieskończoności. Obydwa warunki muszą być spełnione, więc spróbujmy je zaznaczyć na jednej osi liczbowej. Od minus 3 i od 3 w lewo i w prawo. Przedziały domknięte. To jest pierwszy przedział. Drugi przedział od minus 1 do nieskończoności. Zatem tutaj bym to zrobił na zielono. Szukamy części wspólnej. Mamy już dziedzinę naszego równania. Możemy zapisać x należy od 3 do nieskończoności. Przystępujemy do równania, podnosimy obie strony do kwadratu. Otrzymamy x kwadrat minus 9 równe x plus 1 do kwadratu.
Stosujemy wzór skróconego mnożenia, kwadrat sumy. Pierwszy do kwadratu dodać podwojony pierwszy razy drugi, dodać drugi do kwadratu. Zwróć uwagę, x kwadrat nam się skróci. Zostanie nam minus 10 równe 2x. Obie strony dzielę przez 2. X jest równy minus 5. Zatem teraz sprawdzam, czy należy to do dziedziny mojego równania. Minus piątka nie należy do przedziału od 3 do nieskończoności. Zatem nie znaleźliśmy rozwiązań. Udzielamy odpowiedź. To równanie jest sprzeczne, nie ma rozwiązań. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.